Three, two, one. Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w ostatnim filmiku zrobiłem kiełbasę. Była bardzo, bardzo smaczna. Była to kiełbasa grillowa w dwóch wersjach. Parzona i wędzona. Smak oczywiście tej kiełbasy wyszedł taki, że wpisałem sobie tą kiełbasę na moją listę top najlepszych kiełbas. A dzisiaj lecimy z kolejnym przepisem, a będzie to krupniok. Kochani, taki krupniok typowo domowy. Taki swojski, a jakże smaczny. Kilkanaście filmików wstecz pokazywałem Wam, jak zrobić kaszankę. Ta kaszanka po prostu była obłędna. Myślę, że krupniok wyjdzie mi również obłędny. No i zakładam, że do tego obłędnego krupnioka, który mi wyjdzie, będzie potrzebne nóżka, golonka, kawałek podgardla, dość duża ilość wątróbki pójdzie. Pójdzie też sporo ozora, mam go aż cztery sztuki, także smakowo na pewno będzie się różniło dużo, dużo od kaszanki. Mój znajomy ze Śląska powiedział mi, wiesz co, Darek, zjadłbym takiego krupnioka z dużą ilością wątróbki, tak żeby w tej kaszance było widać kawałki wątróbki. No i tak zrobimy. No to zaczynamy działać. Wiadomo, że nóżka golonka musi być to wyskrobane, oczyszczone, wypłukane. Musimy się pozbyć sierści. Tutaj już więcej nic nie będziemy robić. Ozory miałem już wcześniej kupione. One są zamoczone, dlatego że one się dzisiaj rozmrażały. Wątróbka świeżutka. Wszystko mamy świeże oprócz ozorów. Ozory miałem zamrożone, więc też są w tej chwili akurat w wodzie. Więc przygotujmy sobie teraz gar. Będziemy to wrzucać do gara, przyprawy i będziemy gotować. Przekładamy wszystkie te mięsa do gara, oprócz wątróbki. Wątróbki, wątróbką na razie o wątróbce zapominamy. Podłączamy grzanie i poczekamy, bo wytrącą się szumy, te szumy pozbieramy. Jedynie co, możemy sobie wsypać jakąś jedną łyżkę soli, soli zwykłej, kuchennej. Dojechały do mnie jeszcze dwa podgardla, więc musiałem przerzucić to do większego gara. Dolejemy jeszcze wody, bo brakuje. A gdy szumy mamy już wyzbierane, dorzucamy cebulę. Ja dałem sobie półtorej cebuli, połówka wrzucona plus jedna cała z ogonkiem. A co tam? Wrzucimy pięć liści laurowych, łyżeczkę pieprzu czarnego w ziarnach, ze dwanaście kulek ziela angielskiego.
No i do tego dorzucimy sobie trzy ząbki czosnku. Małe ząbki czosnku. I gotujemy pod przykryciem do miękkości. Gotowało się to jakieś dwie godzinki. Pod gardle doszło pierwsze, więc wyciągnę pod gardle. Golonka jeszcze jest lekko twardawa, jeszcze mięso od kości nie odchodzi, więc zostawimy, zostawimy razem z ozorami. Pod gardla sobie wyciągnąłem, ponieważ są już miękkie, a golonkę i ozory zostawiłem, niech dochodzą. Ja już wszystko wyłowiłem z gara, wszystko jest mięciutkie, rozpada się. Teraz dam temu jakieś pół godzinki, czterdzieści minut, niech przestygnie i muszę poobierać y, osobno kostki, osobno mięso, co niepotrzebne wyrzucam, y, kulki, przyprawy, ziele angielskie, pieprz też odrzucę, liść laurowy. Potrzebne będzie mi samo mięso i skórki. Mam już wszystko oddzielone, kości osobno, a tutaj są ozory, mięso i skórki. Teraz będziemy parzyć wątróbkę. Może dwa słowa, jak ja parzę wątróbkę. Tu mam wątróbkę, tu mam gorący wywar. Teraz tym gorącym wywarem zalejemy wątróbkę. Podłączam grzanie, doprowadzam do wrzenia, trzy minutki i wyciągam wątróbkę. Wątróbkę mam sparzoną, poczekam aż przestygnie i będę ją kroił w drobne kawałki. Wątróbkę posiekałem, posiekałem nożem. Tak ona wygląda. Jest jej jakieś osiemset gram. A teraz zmielimy całość mięsa, a będziemy mielić na oczku numer pięć. Maszynka przygotowana, oczko również, jakby to powiedział Cezary, no to jedziemy. Do mielenia tego mięsa będą nam potrzebne dwie cebule. Dwie duże cebule bierzemy, kroimy w drobną kostkę, dwie łyżki smalcu, podsmażamy cebulkę na smalcu, najlepiej aby to był smalec domowy. I w momencie, kiedy mielimy mięso, po jednej łyżce takiej podsmażonej cebulki wrzucamy do maszynki do mielenia. No i całe mięso mam już zmielone z cebulką na przemian, a cebulka w krupnioku musi być. Zważyłem sobie z ciekawości mięso, ponieważ teraz do objętości mięsa potrzebuję czterdzieści procent kaszy. A jak gotujemy kaszę? No oczywiście do osobnego gara odlewamy sobie czysty wywar, najlepiej przecedzony przez sito e, lub taki zebrany z wierzchu, ale też i bez tłuszczu. Wsypujemy kaszę i gotujemy, gotujemy tak długo, aż kasza wciągnie cały ten wywar. A jaki stosunek wywaru do kaszy? dwa do jednego.
Dwa litry wywaru na jeden kilogram kaszy. I ja mam tutaj taką kaszę jęczmienną wiejską i taką kaszę dzisiaj użyję do krupnioka. Ja tu nagrywam, a ten gościu mi tu tak trzeszczy za uszami. No ale tyle jego. Pogoda dzisiaj paskudna, więc siedzimy w domu, na spacer nie pójdziemy. I jedynie może sobie polatać po ogródku. Wywar doprowadziłem do wrzenia, wsypujemy kaszę. No i kasza wciągła mi cały ten wywar. Teraz przykryjemy, zostawimy na jakiś czas, niech ona sobie dojdzie. Kaszę z mięsem już wymieszałem, spróbowałem, brakuje tu tylko i wyłącznie przypraw i hemoglobiny. No i kochani, mięso mam już wymieszane z kaszą. Teraz musimy znać tego wagę, ponieważ do tej wagi będziemy ważyć sól i przyprawy. A co najważniejsze, hemoglobinę, a hemoglobiny damy dwadzieścia gram na każdy kilogram. W pierwszej kolejności, póki mamy to jeszcze ciepłe, dodamy hemoglobiny. Ponieważ przy ciepłym farszu nam się to fajnie rozprowadzi. Więc sypiemy, dobrze wymieszamy. A wymieszam już wszystko za jednym zamachem, więc sól też dosypię. Soli piętnaście gram na kilogram. Jak już trochę mamy przemieszane, dodamy resztę przypraw, takie jak pieprz czarny, grys, do tego gałka muszkatołowa, czosnek i majeranek. Oczywiście proporcje w opisie. Mam już wszystko wyrobione, wymieszane. Teraz możemy spróbować smak, zobaczyć, czy nam czegoś brakuje, może jakieś przyprawy, może więcej pieprzu, soli. Natomiast tu jest idealnie i takie proporcje, które Wam podam, tego się trzymajcie. A jeszcze powiem Wam tak od siebie, tutaj jest osiem kilo. Powiem Wam, na te osiem kilo dałem jedną małą czubatą łyżeczkę pieprzu ziołowego. Ta przyprawa, ten pieprz ziołowy to tak opcjonalnie. Jeżeli ktoś lubi, dodajcie. Teraz sobie to przykryję i przygotuję nadziewarkę i jelita. A jelita i przyprawy użyte w tym przepisie od firmy Jelux Polska. Oczywiście polecam. Moja licha nadziewarka jest już przygotowana, jelito naciągnięte i jedziemy. Krupniok już jest zrobiony, gotowy, pętka porobione, yy, przewiązane sznurkiem, tak aby było wygodnie parzyć. Słyszycie, jak mu w brzuchu burczy? Się doczekać nie może. A jeszcze musimy sparzyć. Wodę mam już na gazie. Doprowadzam do wrzenia. Jak woda zawrze, wyłączam gaz, wkładam krupnioczki na dwadzieścia pięć minut, po czym wyciągam i krupniaki mamy gotowe.
Jeżeli wytrzymacie do końca filmu, to też Wam pokażę, jak wygląda w środku. Zrobimy degustację. Ja popróbuję i powiem Wam, czy dobry. Jestem w trakcie parzenia. Tu mamy kolejną część krupnioczka i powiem Wam, że jest rewelacyjny. Ten farsz wyszedł mi tak pachnący i smaczny, a teraz po parzeniu pcha, będzie jeszcze lepszy. A na patelni z cebulką pff, bajunia. A na grillu petardunia. Ale serio, kochani, jeżeli mnie oglądacie i wytrzymaliście do tej chwili, zapraszam Was do wciśnięcia dzwoneczka. Dzwoneczek przypomni Ci o kolejnym moim filmiku. Zapraszam również na social media, na Instagram, TikTok, jak i na grupę, grupę na Facebooku, Gotowanie na Spontanie, Kuchnia Staropolska, Wyroby Mięsne. No i oczywiście wytrzymajcie do końca, ponieważ sprawdzimy w przekroju, jak wygląda krupnioczek. No i też powiem Wam, jak smakuje, czy parzenie czasami mi nie zepsuło smaku. Powiem Wam tak, powinniście sobie zrobić i sami się przekonacie, że lepszego krupnioka nie jedliście. Ale oczywiście nie zapomnę Wam o tym powiedzieć, tylko skończę parzenie. Całość krupnioka mam już sparzone. Słuchajcie, już kilka sztuk zniknęło. No jakżeż inaczej, nie dało się tylko patrzeć, jak się parzy. Na desce mam dwa krupnioki. Ten jeden bardziej błyszczący, ciepły jeszcze, ten jest wystudzony. Przekroimy ten wystudzony, zobaczymy, jak wygląda w przekroju. No zobaczcie to. Coś pięknego. A tak wygląda ta ciepła przekrojona. Widać kawałki wątróbki. Konsystencja jest inna, wiadomo, bo jest jeszcze gorąca. Natomiast wystudzona widać, jest inna. Też kawałki wątróbki widać. Ciepłą już próbowałem, jest pyszna, ale spróbuję jeszcze raz. Ojejku. Pyszniutka, naprawdę polecam. Naprawdę pyszotka. A teraz zimna. Ojej. Nawet na zimno można jeść. Super. A jeżeli już jesteś tu, dotrwałeś do końca, nie zapomnij wcisnąć dzwoneczek. I do następnego. Cześć.